Na stadionie przy Orła Białego pojawił się komplet publiczności. Jednak mimo głośnego dopingu legniczanie nie doczekali się sensacji. Może dlatego, że warszawski szkoleniowiec wystawił w tym spotkaniu swój optymalny skład.
We have four games in
W 10 dni musieliśmy rozegrać 4 spotkania i zrobiliśmy 4 zmiany w porównaniu do meczu z Wisłą.
10 days. So we had a big game with Wisła Krakow.
Musieliśmy wygrać ten mecz, żeby zwyciężyć w rozgrywkach Pucharu Polski.
We made four changes for that game. We made four changes for this game.
Musiałem znaleźć balans pomiędzy ligą a pucharem, gdyż nie ma w tym momencie spotkań ważnych i ważniejszych.
So I have to find a balance.
Nie mogłem pozwolić sobie na większe rotacje.
I know if we lost this game, we could not win the cup.
Dla legniczan była to lekcja futbolu pod każdym względem, choć także Miedź miała swoje szanse. Niestety, jednej z nich nie wykorzystał Mateusz Szczepaniak.
My mogliśmy obronić, on mógł strzelić. Gramy do jednej bramki i chcemy tworzyć tą jedność na boisku, więc nie ma czegoś takiego, że ktoś ma pretensje do zawodników z drużyny. Po prostu wszyscy muszą bronić, wszyscy strzelać. Dzisiaj nam się to nie udało ani z tyłu, ani z przodu.
Wojciech Stawowy po tym spotkaniu dziękował zespołowi za włożone w grę serce i jednocześnie podkreślił, że walka na boisku z najlepszymi to lekcja poglądowa na przyszłość.
Uczyć się trzeba cały czas, uczyć się trzeba z najlepszymi, to jest dla nas też świetna nauka, jeżeli ktoś patrzy przez pryzmat Miedzi Legnica na zasadzie takiej, że naszym celem jest zdobycie Pucharu Polski w tym sezonie, no to taki cel nam nie przyświecał, chociaż oczywiście każdy mecz gramy po to, żeby wygrywać, ale no przede wszystkim gramy po to, żeby się uczyć, żeby się rozwijać.
Miedź może teraz skupić się tylko na walce o ligowe punkty, gdyż do tych brakuje jej niczym tlenu.